No, zwiedzamy Stary Książ. Tutaj mamy jakąś dziurę.
Nie wiadomo co to.
Nie wiadomo, co w niej jest, zaraz sprawdzimy. Tylko dziura.
O ja pierdolę.
Nic nie, nie widać konkretnego. A tu mamy właściwy zamek książ. I co ja mówię? Stary Książ.
By mnie porwał. Hello? Mama, puścić go? A, góry! No puść. Ja tu muszę z nim się targać. Gdzie?
Puść go!
Otwarte. Tu nie jest dziedziniec. Tamto. Albo zipper.
Zobaczymy, co tu jest. Tylko ciemno będzie, a my nie mamy. Może coś będzie widać. Jakiś zakamarek. Dziura. Nic nadzwyczajnego.
Tam to chyba był domek mały. Tu tam jest ślad po drzwiach. Po drzwiach ślad. Czyli kibel to był. Mógł być. Gdzie mama? To zrobi. Tymek. Kachna.
O, to jest?
A co to jest?
Wow, papa.
Pa.
No, kwiatki.
Babi.
No.
Tata, jakiś tunel tutaj był walony. Tata, jakiś tunel był.
Dobra, zamknij się.
Jakaś dziurka. Widać trochę od tunelu.
Co tam jest?
Nie wiem, dziura. Tędy wyrzucali niegrzecznych.
Nie idź po tej książce. I tu. Po tej
Pilnują. Chodź tu.
Hej.
No.
Dzień dobry. Bawię się z mechaniką. Próbuję dostać się do...
Właśnie tam jest tunel.
Próbuję się dostać do podziemi, ale aż taki szczupły nie jest. Już? Już to film był. Ale dalej nie wejdę. Już? Tak. Za małe okienko. Uwaga, wchodzę.
Tylko się nie zwal.
No i to się może. Kurwa, jakie wejście.
Po polsku, tak jak weszłeś.
Tak, wejść było fajnie, tylko gorzej kurwa wejść. Ja. Tak, ten dolny to tylko jak... A. Dobra, jestem na ziemi. Mój syn zdobywca Zamku Książ Starego. Ciemno? Tu jest jakieś okienko jeszcze.
Trochę jasno przez to okienko.
No to, a ja tam się męczyłem z wejściem, a tu jest takie wejście fajne.
Tylko tutaj widać, że podło- ziemię, czyli podłogę.
Aha.
Moja żona teraz wchodzi.
Aha.
Ale będzie numer.
Zaraz wejdę.
Tylko mi się nie zwal na dół, bo tam trochę do lecenia byś miała. Na tych butelkach by się tam zatrzymała.
A ja?
Tu najwyżej.
Nie, ała. Stój tu, Oliwia. Bo jest cała, cała, cała czarna. Chodź tutaj.
A, a,
Noż kurde, mówię ci.
ja, papa, tata.
Ty nie możesz być czysta.
Kolejny tunel.
Chodź. No bo to jest jeden i ten sam.
Zakręt.
Złaź z tej, złaź z tej skały.
A tutaj, ale nie, tutaj jest zakręt.
Złaź tej, z tej skały.
Ale tu jest zakręt.
Właśnie tamten.
Teraz ja, bo, bo tutaj trochę stromo.
Będziesz uwieczniona na filmie. Kurde, słaba bateria już mam. Co ty, kurde, co ty robisz? Ja, szkoda, że tego...
Jechałam.
Tak, no wiem. Piękna droga na Dajsy. Już? Bardzo ładne, ładne, kurde, wyasfaltowane, kurde, uliczki. Jak dobrze pójdzie, to wjedziemy do samego jeziora.
Bo trudno jest pojechać.
Do, je do jeziora. Bardzo równiutka jak stół droga. Trochę by było do ginania na z buta, nie?
A jak?
No.
Ale to jest terenówka.
No i ten rezerwat jest, tak jest, to dobrze jedziemy. A już dalej nie pojedziemy, bo już ślad. O, o, przeniesiemy fragmenty. Ale ja pod spodem nie dam rady przejechać? <laughs>
Coca-Cola. Coca-Cola.
Dobra, tutaj staniemy. Niech odpoczywa moje kochanie. Tylko żeby wyjechał później. A teraz idziemy sobie na jeziorko Dajsy. Tu nasza cała nasza ekipa. Te, tu jest mój pies kochany. No i ja oczywiście, moja gęba brzydka.
Bo kto wie,
Borys, gdzie ty jesteś? Idziemy na Dajsy? Dawaj, o.
kto wie, czy spadł na ziemię.
Już tam widać tablicę informacyjną dalej. I zobaczymy, co tu będzie się działo. A będzie się działo. Moja jak zwykle ma problemy z moją małą. I tak sobie o
Zwiedzamy.
zwiedzamy.
Musiałem po sobie tata po powiedzieć.
A tutaj mamy tablicę informacyjną o tym jeziorku. To jest księżna Dajsy. Fajna laska była widać. No proszę. To jest cały opis.
Macha.
Tylko nie wiem, czy komuś się by to chciało czytać.
No.
Zaraz sobie zrobimy przed tym zdjęcie. O.
No, no.
A tu moja córa biega jak szalona i mój pies. A moja żona jak zwykle gada przez telefon. Ale to jest normalne, także proszę się nie przejmować.
Gdzie ty idziesz? No, ciebie posłać, kurde, przecież...
A mała królewna poleciała.
O kurde, aż się wystraszyłem.
Czemu?
Patrz, mama, tam do góry.
Idziemy do jakiegoś tunelu. Jak tu fajnie, ja, ja tu będę mieszkał.
Halo.
Ty są tu aż trzy wejścia. Jak tu kapitalnie. O, baszta prochowa.
A patrz, a ja, ja tego się wystraszyłem.
Czego? O, jesteśmy w tunelu, hurra, ale fajnie.
Halo robiła?
Dzień dobry.
Dzień dobry. A my co odpoczywamy?
Fajnie tu, nie?
Tata, musisz coś zobaczyć. Ja się wystraszyłem.
Z zaraz.
Mama.
Nie, co ty obserwujesz? Tata, muszę coś zobaczyć. Bo ja mi, ja, bo ja mi się wydawało, że mi się wydawało, że to ręka. Że to duża ręka. Patrz tam. Tak na środku.
To jest kurde kłoda. Piękny widok. Skoczyłbyś stąd.
Śliczny.
Ładnie tu, nie?
A ty skoczyłeś?
No. Daj łapkę mamie.
A ma, kto by stąd skoczył?
Tata,
Zaraz.
zrób nam zdjęcie.